Siemanko, witam was serdecznie w pierwszym odcinku z Grida Autosport. Jesteśmy właśnie w menu i zaczynamy sobie karierę, a ze mną dzisiaj jest pan Paweł i Pawelec razem wzięty.
Siema.
Poczekamy, aż wszystko przeleci, wszystkie napisy. Zanim zainstalowałem, grałem troszeczkę u brata, tak tylko zobaczyłem. O, muzyczka.
Dobra.
Czekaj, Paweł. Audi. Audi, tak, Audi.
Okay, 1 2 1 2, can you hear me?
Audi poznam wszędzie.
Comms check is good.
Niestety no.
Na pewno tego nie wygram, bo to grałem już u brata, więc... Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
You're in position 12. Fight through and just get across the line.
Audi. To RS5, kurde jeszcze. Ujej. Wyrzuci z toru, wyrzuci. Aj, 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 aj. Dam radę, dam radę. Jedziecie, ciśnij, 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 ciśnij. Nie bądź gorszy od innych.
If you want to take another run at a tough section, then hit the flashback button and select a point to return to.
Oj, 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 oj. RS6 to jest. Gdzie tu skręt? O tu. No i jestem chyba na ostatnim miejscu. A mnie wyrzuciło. A tu ciężko się steruje, powiem wam. Jest to moje pierwsze uruchomienie gry.
To jest z gatunku symulacji.
Sorry, Paweł. Mów teraz, bo kurde.
To jest z gatunku symulacji.
Nic nie słychać. Słucham?
To jest z gatunku symulacji, dlatego ci ciężko skręcać.
Weź. Może teraz będzie. Ale strasznie głośno jest. No i wieśnie coś wyciągniemy. Ale tu kurde. Ciężko tu jest, ciężko, naprawdę. Hamulce strasznie ma słabe. No, ja ostatni. Sorry bardzo, bardzo was, ale niestety, ale chyba będę ostatni. Będę musiał jeszcze raz to przechodzić. Ale to jest pierwsze uruchomienie gry.
No. W gridzie w ogóle. Grałem parę razy już Grida dwójkę. Grałem. To po prostu na pierwszym
Też grałem fajne.
Słucham?
Też grałem fajne.
Ale słuchaj, ja ci nie słyszę nic. Nie da się ciszej zrobić, ogarniasz?
Też grałem fajne.
A, dobra, teraz słyszałem. No. Trochę dam po hamulach takich normalnych.
All right, one lap down in this position. Let's take some places.
O Jezu. Czy na spację, na pohamulach dać, to kurde lepiej będzie. 1200, dobra, hamuj, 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 hamuj. Ja przyciszę, jak będę montował chyba ten dźwięk, bo to jest makabra. Ciebie, Paweł, w ogóle nie słychać w ogóle ciebie. Uj, uj, uj! Nie bandę, nie bandę.
A to dobrze, bo ja płatki wpylam.
Słucham?
To dobrze, bo ja płatki wpylam.
Teraz cię słychać. <laughs> Bracie. Tak, w klawiaturze vibration włączę sobie.
W klawiaturze masz wibrację?
Nie wiem jak to... <laughs> Nie, właśnie nie wiem.
Ja rozumiem w padzie, ale w klawiaturze.
Ale w klawiaturze? Słuchaj, nastawione mam na klawiaturę, a tam pisze, że wibrację można włączyć. No, spróbowałem.
I wibruje.
Tak, wibruje, aha. Jak walnę łbem. Nie, nie, banda będzie, nie.
Teraz myślę, czy ktoś mi wybił kole, czy sam sobie wybiłem. Fail.
No i koniec wyścigu już. No, driftem wejdę. Aś, kurde.
A się cofnę jeszcze troszeczkę wstecz i jedziemy.
You've just seen a glimpse of what awaits you.
No.
And now you're about to take
Ej, ja
Dobrze.
the first steps in your motorsports career. Your goal? Take on each of the cross-discipline grid championships, culminating in the Grid Legends Series. Competitions that only the best can compete in and only a champion can win. But first, you'll have to race for increasingly more demanding and prestigious teams through the proving grounds of ever tougher championships spanning 5 single disciplines across touring, open wheel, endurance, tuner, and street racing. Welcome to the ultimate motorsports challenge.
Karol,
Czekaj.
Welcome to GRID Autosport.
Autosport.
coś ci powiem, jak skończysz nagranie.
Dobrze.
Nic pozytywnego.
Before you start out on your first season, you need to enter your competitor details.
Czekaj. Mów.
Skończyłeś już?
Nie. Nie skończyłem. Ale mów jak coś.
A wiesz, że Złomek jest w szpitalu?
Aha.
No.
To niezbyt fajnie.
No.
Czego aż tak wzięło ta choroba?
No.
Już słyszę te teksty w tym.
Sami nie wiemy, co mu jest.
Nie wiem, o co chodziło.
Carry love toothless.
Już widzę tego.
XP is what you need to earn in order to progress through the disciplines on your way to the Grid Championships. The settings available have an impact on the rate at which you earn XP. You can change these settings at any time.
Dobra, easy. Tak, ABS, to wszystko.
<laughs>
<laughs> Nie chcę brać normalnej, chłopie. Nie chcę, nie chcę. To by było za bardzo.
Each season you select.
Dobra, next sezon, dobra.
Touring is high contact pack race.
Tak, wiem, dobra.
These are your available championships.
Committing to the long, here are your first two.
No, jedzie.
Before you accept an offer from a team, tab through the details for the season ahead to make an informed decision.
Ja chcę jeździć! Gówno mnie to obchodzi, ja chcę jeździć.
Ja! Ja dziam! Ja dziam!
Dobra, jedziemy byle jaki wyścig. Dajcie mi malucha, najlepiej dajcie mi malucha.
Najlepsze drifty będą.
Hopie, napęd na tył szatan. Ha. Nie to co te Audi albo coś. Na 4 koła. Co to jest? Dobre. Będzie się teraz wczytywać. O, czym ja będę jechał? No, czym? Race. Race, tak, chcę. Chcę jechać! Chcę jechać! Tak, jestem.
Position 16, and your teammate is 14th on the grid.
Subaru! Gówno!
You need to beat your event rival.
Subaru?
They're not going to make it easy, though.
Coś mi się nie zdaje chyba.
Nie.
Nie, kupa Marianka.
Nie, to nie jest.
No, asysta tego, dobrze. Którędy mam jechać, to będzie dobre. O! I bardzo dobrze, że mnie zwalnia na zakrętach, bo ja w ogóle nie puszczam klawiszy, tak najlepiej jest. Dobra, goście, spodoba. Co?
Jakie ona ma epickie teksty.
Ja?
Nie, ona.
Ona.
Ona, czyli...
Twój komputer.
Nie, siostra Rafała.
Aha, no rozumiem, która.
Wiesz, która?
Wiem. Niestety.
<laughs> Ale ona ma epickie teksty.
Subaru, Subaru takie nawet tego, ale widzę, że mnie ściąga na lewą stronę zbytnio. Zarawalne, zarawalne, wiedziałem.
Jezu.
All right, Katie, you're off the pace after the first lap. Chase down the pack.
No, 3 okrążenia, dobra.
Your event rival is near the back of the pack.
Im mocniej guziki pada swego wciskasz, tym większa moc ciosu twego jest. Mistrz Yoda.
You're around 4 seconds behind your event rival.
A, jestem na 15. miejscu! <laughs>
A na ile?
Na 16. <laughs>
Gratuluję!
Tak to pierwszy raz grania, chłopie, w Grida Autosport.
Mistrzu!
Gdzie? Gdzie mi tu? Ja ci kurde pokażę polskiego kierowcę. Za samochód, za kierownicą. Dobra. Jak pokażę wam, jak się jeździ, jak policja goni. Albo z boku zajeżdża policja. Kurde, uciekł mi. No patrz. Uciekł mi, no. Ja cię złapię jeszcze. No, jestem na 16. miejscu, jakby co.
<laughs> Jest. Długo jeszcze będziesz nagrywał?
Nie ma się co śmiać. Zaraz staranuję tego No patrz. Dobra, panowie, może zajadę do boksu, chcę zatankować.
Lap 3, we need a big push up the field. You're in position 16. Find a good spot and get past them.
Ej, a tam ci paliwo ucieka?
Final lap. Come on, we don't want last place.
Tak, bak mi Fonix podpierdziela.
<laughs> Oj, to ty daleko nie zajedziesz.
A opony mi podgryza pan W. I pan G. Nie chcę mu idzie, zaraz będzie jeszcze bardziej mi hejtował, bo będę musiał drugi konkurs robić.
O kurde. Ale teksty mam. <laughs> Długo jeszcze będziesz nagrywał?
Jeszcze troszeczkę. Muszę ten wyścig wygrać. Na ostatnim miejscu. Ale zawsze pierwszy od końca. Ha! <laughs> Muszę wam kupić grida. Autosporta będziemy razem grać.
Mi?
I Foniksowi.
Try and get ahead of your teammate. He's currently ahead of you in the driver standings.
Ale dobra, kontynuuj, tak. Kontynuuj, kontynuuj. Aha. <laughs> Kontrola trakcji. O, i to mi się podoba. Very hard. I chcę zobaczyć, jak to będzie jeździć. Zero kontroli trakcji. Tak. Ej, co? Zmieniam biegi? Który zmienia biegi? Przepraszam.
Your teammate is leading the race, and you're 2 seconds behind them.
Odcinę cały czas robię. No chłopie, tu się nie ma co śmiać.
Jaka
Nie wiem, którym biegi się zmienia.
piara.
Co? Paweł, słucham?
Jaka ty piara. <laughs> Jezu.
Ej, no co jest?
Nie.
A. No seryjnie, nie wiem którym.
Jezu. Ty, jej chyba ustawa nie przewiduje.
No, restart. Poproszę, tak.
You're on
Czekaj. Options.
ZW? Muchę muszę ubić.
pole, and your teammate is second on the grid.
Jak ja teraz odnoszę?
You're at position 14. Move up when it's clear.
Czekajcie, muszę wyjść z tego wyścigu. Jest.
Nie, dobra. Ja muszę na większą chwilę na razie pójść, później tego się odezwę.
Dobrze.
Cześć.
Cześć.
Tak. Loading. Race.
You're in position 16, and your teammate is 15th on the grid. You need to beat your event rival. They're not going to make it easy, though.
Się dobrze. Ajajajajaj. Dobra, na razie wystarczy na ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie, że byliście ze mną. Dziękuję wam serdecznie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I do siemanko. I do siemanko. Dobra, cześć, nara. Do następnego odcinka, obojętnie z jakiej gry.